W skład zestawu wchodzi skaner, który wygląda trochę jak głośnik od komputera, patyczek do czyszczenia, kabel U S B, którym podłączamy skaner do komputera i który działa też jak zasilacz, uchwyt na slajdy, dwa uchwyty na negatywy, sterowniki i instrukcja obsługi. No to skanujemy. Tak wygląda interfejs programu, który jest bardzo prosty. Em, Tutaj nie można za wiele ustawić. Można wybrać typ filmu, negatyw, slajd lub czarno-biały negatyw, e, format J P G albo TIFF, rozdzielczość standardowa lub interpolowana. Rozdzielczość interpolowana to sztucznie podbita rozdzielczość i ona wynosi tyle. W pamięci podręcznej mieści się dwanaście klatek, później trzeba zapisać zdjęcia. Tak wygląda podgląd na żywo, kiedy poruszam pojemnikiem. Skan można obrócić i regulować jego kolor czy jasność.
No, ja przyznam, że spodziewałam się może trochę lepszych rezultatów, ale chyba nie jest tak źle. Szczególnie, że to jednak tani sprzęt.
I teraz jak to się wkłada w ten, tak? Tutaj.
Mhm. Na szybie skanera zbierają się często różne paprochy i trzeba je wyczyścić takim czymś.
Skaner ma opcję skanowania przyciskiem na obudowie, jednak to chyba nie działa zbyt dobrze, bo kiedy naciskam przycisk, poruszam skanerem i zdjęcie czasami wychodzi niewyraźne. Mnie udało się dość szybko wyłamać tą klapkę czy te drzwiczki, przez które wprowadzamy podajnik. Źle włożyłam szczotkę i nie dało się inaczej wyjąć, trzeba było wyłamać tę część. Czasami skaner dość mocno wypala zdjęcia, które były robione w słońcu i one są mocno prześwietlone, choć na slajdzie czy na kliszy widać, że to prześwietlenie nie jest aż tak duże. Nie da się go niestety zniwelować żadnymi pokrętłami dostępnymi w programie, ale jak wkładam tylko część kliszy czy slajdu do podajnika, to widać, że to naświetlenie jest dużo lepsze i widać szczegóły. Na niektórych zdjęciach pojawia się dziwna, taka jasna, niebieska plama pośrodku zdjęcia. Nie wiem do końca, z czego ona się bierze, czy to jest wina skanera, czy to jest wina zdjęcia. Wydaje mi się, że skaner dosyć mocno próbuje rozjaśniać cienie i może stąd to się bierze. Plastik podajnika, jak widać, nieco się zużywa. U mnie wygląda tak po sześćdziesięciu czterech kliszach. Zeskanowałam prawie trzysta slajdów i ponad sześćdziesiąt rolek negatywów i mimo że rozdzielczość skanów nie jest wysoka, to jednak do zwykłego przeglądania zdjęć na komputerze w domu czy udostępnienia ich na Facebooku według mnie wystarczy. Profesjonalne skanery potrafią kosztować nawet kilka tysięcy złotych i w kwestii na przykład dostępnych ustawień w takim programie dla takich skanerów z wyższej półki nie mam żadnego porównania. Ogólnie jestem zadowolona z zakupu, szczególnie że nie kosztował mnie wiele, a dzięki niemu odkryłam fotografie, o których istnieniu nie miałam pojęcia.